Irena Eris stworzyła markę kosmetyczną, która odniosła międzynarodowy sukces. Choć początkowo składniki kremów mieszała wiertarką, dziś jest jedną z najbogatszych Polek. Jaka jest historia jej firmy, co wiadomo o jej majątku i życiu osobistym? Mamy jej nowe zdjęcia. Irena Eris to kobieta, instytucja. Kosmetyki jej firmy kochają już kolejne pokolenia Polek, a sama marka cieszy się nieustającą renomą. Przyszła bizneswoman to absolwentka Akademii Medycznej w Warszawie. Doktorat z farmacji zrobiła na Uniwersytecie Humboldtów w Berlinie. W 2023 roku zajęła 7. miejsce na liście najbogatszych Polek Forbesa z majątkiem szacowanym na 609 milionów złotych. Naprawdę nazywa się Irena Szołomicka, Orfinger. Nazwa dr Irena Eris powstała ze zbitki liter z jej imienia i panieńskiego nazwiska. Przedsiębiorstwo powstało w 1983 roku w Piasecznie. Od początku jego istnienia Irena zarządzała tworzeniem i całym procesem powstawania nowych produktów. Dziś firma zajmuje się nie tylko produkcją kosmetyków, ale też pracami badawczymi w tej branży, prowadzi sieć salonów kosmetycznych oraz hotele spa. Historia założenia kultowej marki, łącząca się z piękną opowieścią o miłości do męża, jest prawdziwie inspirująca. O wszystkim przeczytacie poniżej. Historia powstania marki dr Irena Eris zaczyna się w 1983 roku, kiedy jej przyszła założycielka, wówczas 33-letnia pracownica na etacie w Polfie, rzuciła wszystko, by stworzyć własną firmę. Była już wtedy młodą mamą, jej mąż, Henryk Orfinger, został wtedy w swojej pracy na etacie w ministerstwie, by w razie porażki rodzina miała się za co utrzymać. To właśnie on namówił ją zresztą, by spróbowała założyć własną markę. Pieniądze na jej powstanie pożyczyła od mamy. Aby rozpocząć działalność, pożyczyłam pieniądze od mamy. Mogła za tę kwotę, którą nieoczekiwanie dostała w spadku, kupić 6 Fiatów 126P. To nie była jej inwestycja, tylko właśnie pożyczka. Bardzo chciałam być samodzielna, chciałam te pieniądze zwrócić. Mimo trudnego początku oddałam całą sumę. Oddałam i byłam z tego bardzo dumna, mówiła kiedyś Irena w rozmowie z portalem corazlepszafirma.pl. Początkowo farmaceutka pracowała w wynajętym lokalu po dawnej piekarni. W wywiadach wspominała, że kremy produkowała w metalowym garnku, a składniki mieszała wiertarką. Dziś rocznie z linii produkcyjnych jej przedsiębiorstwa wychodzi ponad 25 milionów sztuk kosmetyków. Na tę liczbę składają się produkty z linii dr Irena Eris, Pharmaceris, Emotopic, Lirene i Undertwenty. Marka jest doceniana na całym świecie. Najlepszym dowodem na to jest fakt, że jako jedyna niepochodzącą z Francji należy do elitarnego stowarzyszenia Comité Colbert, w którego szeregach znajdują się m.in. Chanel, Dior czy Louis Vuitton.
Dziś Irena Eris ma 74 lata. Jak wygląda i co dzieje się w jej życiu prywatnym? Szczegóły i zdjęcia poniżej. Irena Eris od równo 50 lat jest szczęśliwą żoną Henryka Orfingera. Para pobrała się w 1974 roku. Mężczyzna w pierwszych latach działalności firmy swojej żony wziął na siebie utrzymanie rodziny poprzez pracę na etacie. W 1987 roku zrezygnował z państwowej posady, by wspierać żonę w jej biznesie. Został też jej prezesem i wspierał logistycznie, czyli rozwoził produkowane przez nią kremy po całej Polsce swoim małym Fiatem. Irena i Henryk doczekali się dwóch synów, których dzieli 18 lat różnicy. Obaj są absolwentami Polsko-Japońskiej Wyższej Szkoły Technik Komputerowych. Po latach starszy z nich, Paweł, zdecydował się wejść do rodzinnej firmy. W 2019 zastąpił ojca i został nowym prezesem dr Irena Eris. Założycielka marki żyje dziś według własnych zasad i dogląda biznesu z tylnego fotela. Bardzo dba o swój spokój i niezależność, właśnie dlatego nigdy nie miała własnego telefonu komórkowego. Nie znaczy to, że zamyka się na świat. Wręcz przeciwnie. Ostatnio wraz z mężem pojawiła się na rozdaniu nagród Polskiej Rady Biznesu. A kilka dni temu przybyli na premierę spektaklu Rodzina w sieci, czyli polowanie na followersów w Teatrze Kamienica. Mieli bardzo skromne, całkiem zwyczajne stylizacje, ale promienieli radością i uśmiechem. Źródło: Business Insider, wirtualnekosmetyki.pl, corazlepszafirma.pl.